Cześć robaczki. Dziś zrobimy sobie rywalizację starych zdrapek po 5 zł kontra nowe zdrapki po 5 zł, czyli białe złoto. I zobaczymy, czy te białe złoto jest tak słabe, czy to ja jestem przy nich tak słaba z nimi, znaczy drapiąc je. <clears throat> No to co, sprawdzamy. Zaczniemy może pierwszeństwo, niech mają stare wygi. Bierzemy 250 tysięcy w banku najpierw i sprawdzamy, czy ta zdrapka coś nam przyniesie, a jak na to odpowie białe złoto. Dobra, szukamy 17, 13, 22 i 23, a mamy 16. Pięknie zaczynamy obokiem. 30. O, ale mamy safe. 26, 35. Co my tu jeszcze mamy? 20, 12, 19, 24 obok, 6, 3, 33 nie mamy, mamy 23, 31 też nie, 21 mamy 22 i 18, a pod sejfem mamy 5 zł. No dobrze, 5 zł. A jak odpowie białe złoto? No, jak odpowie? Szukamy 31, 6, 29, 35. No, zobaczymy. Mamy 13. Mamy 34. Zaczynamy też obokiem. 28. Obok, obok. 23 nie ma nic. 25, 16, 8, 22 i 33. Przegrało białe złoto. No to sprawdzamy moje 7, 7. W bonusie mamy słońce, a szukamy 26, 6, 24, 11. A mamy 9, 2, 37, 13, 23. Także prawie tu nic nie mamy. 29, 12, 8, 28, 35. Stara przegrała. Jak odpowie białe złoto?
Jak odpowiem? Zmienimy sobie drapaka. Szukamy 12, 1, 34 lub 21, a mamy 30, 24, a tu mamy 34, 16, 33, 11. No, nieźle, co nie? 19, 27, 8, 2. Czuję, że te zdrapki przemawiają do mnie. Daj nam spokój. Przegrała. Neonowe. <clears throat> Neonowe mamy 5. Mamy 9, 4, 5, 4, 2, 6, 2, 9. Stara przegrała. No, <laughs> szukamy dalej. No, jak tam białe złoto? Szukamy 6, 17, 8, 1. A mamy 15, 2, 9 obok, 21, 4, 23, 33, 24, 7, nie, mamy 17, mamy 8 i 29. Przegrana zdrapka. Ostatnia stara zdrapka, czyli moje 7, 7. W bonusie mamy kwiat. Szukamy 9, 17, 37, 32, a mamy 8, 32, mamy 32, jest 5 zł. 17 też mamy. 30, jest 5 zł, 34, mamy siódemkę, 5 zł. 31 nie mamy, 35, 27, siódemka, 5 zł i 37 mamy 5 zł, czyli mamy 5, 10, 15, o Jezu, to nie, 15, 25 można mieć? Dobrze liczę? 5, 10, 15, 20, 25 zł wygrana. No i jak na to odpowie białe złoto?
Posłuchaj mnie, białe złoto. Podobasz mi się. Nie zepsuj tego. Masz ostatnią szansę. Dobra. Szukamy. 32, 30, 34, 19. No, no, no i co my tu mamy? 14, 21, 9, mamy 19, 29, 18, 11. Serio? Ile razy można wam dawać szansę? 35, 34 <laughs> mamy. 31 mamy, 30. No i 32. No i co? Patrzcie. Wszystkie nowe zdrapki przegrały białe złoto. Wygrały tylko stare, nowe przegrały, stare wygrały. I to wygrały 5, a tutaj mamy 25, 30 zł. A zdrapki wszystkie kosztowały 40. No to okej, w sumie okej. No tylko no co z tym się dzieje? Tak mi się podoba ta zdrapka. No nie wiem, zobaczę jeszcze. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, buziaczki, pa.